Dobra, witam na Terrarii. Troszkę zrobiłem na streamie wczorajszym. Tu się pozbierało. Także jedno serce użyłem przez przypadek. Teraz użyję dwa kolejne. Mamy 160. Znalazłem taki wózek. Nafarmiłem tych rzeczy i tych. I zaraz pokażę po co. To wypada w dżungli, znajdziesz łatwo. To się z szerszenia, a to z Manitera. No jeszcze znalazłem takie rzeczy. To fajne. I tu znalazłem takie buty, to zaraz powiem. I tutaj to też zaraz powiem. To trzeba pokazać, no to taki syf, reszta. No i tak, co my tu chcemy zrobić? Chcę zrobić źdźbło trawy, miecz oraz o, topór porostu. Co on robi? Już ci pokazuję, tylko trzeba znaleźć drzewo. Znalazłem. Od razu sadzi sadzone z powrotem. Spoko. Spoko. Taki miecz jakiś mi wypadł. Kiepski. Ale ten miecz. To jest chyba samo naprowadzane? Nie jestem pewien. Zobaczymy. Wiem, że on kiedyś był bardzo słaby, a teraz w tej wersji jest całkiem, całkiem git. Trzeba przetestować na jakimś złodupcu. Halo? Nic się nie respi na Crimsonie? No jak to jest, że... Dobra, są przeciwnicy. Nie patrz, jak ja mogę skakać teraz. Okej, to nie jest naprowadzane, ale truje. Dobry jest to miecz. Trochę się trzeba nagimnastykować, żeby tym trafić. Jak widzisz, leci tylko lewo, prawo, ale można trzymać. No te projectile nie biją za dużo, ale sam w sobie miecz, no patrz, jak kosi. No, fajny jest, fajny miecz. I tak, skąd mamy to, to i to? Łowiłem ryby oraz sprawdzałem tutaj. Znalazłem jakiegoś zioma, nie wiem, co on robi. Po co łowiłem ryby? Bo chciałem zdobyć armor z tej skamieliny. On jest mega dobry, popatrz. Tutaj. Zwiększa mi obrażenia od range ataków. To jest taki typowy range ziomuś. Tu sobie wziąłem questa. Aha, zmieniło mi się. Można złapać w podziemiach i jaskiniach. Okej. To powiedzmy, że sobie zrobimy, bo te questa Danglera niby useless, Ale pozwalają wydropić fajne te akcesoria. Akcesoria są potrzebne, panie kolego, żeby zrobić ostateczne akcesorium, nie? Ten celfon, a potem shelfon. Śmiesznie to brzmi, ale... Dobra, jesteśmy w podziemiach. Czekaj, tu rozdupcę to wszystko. Powinno być całkiem dobre miejsce łowiskowe. Dobra, tu sobie wezmę to. Zobaczmy. Zbliżę. Dobrze, jest ryba. Ta, którą chcieliśmy. Wracamy. Jeszcze sobie sprawdzę tutaj. Co robi się z opancerzonej ryby? O! Zmniejsza otrzymywane obrażenia o 10%. No jeszcze perły jakieś połowiłem. Tutaj kolejne to mi się wydropiło z tych skrate'ów. Czekaj, bo to chcemy oddać. A i to będziemy używać zamiast agleta. Chyba. Nie wiem właśnie, czy mam dobre te Bo tak, to na pewno zostaje, to zostaje. Czy dwa potrzebuję? No to jest spoko, nie? No to dwa obrony daje. Ale to patrz, jak zwiększa prędkość. Dobra, zostawimy sobie prędkość. Z tych sobie zrobimy 3T. I u niego quest to robisz raz na ten, nie? Raz na dzień. Co on mi tam dał? Jakieś przynęty. I to. O! To jest fajne. Dobra, no to jak już jesteśmy tu, no to jeszcze raz sobie pójdziemy na to miejsce, gdzie łowiłem te krejty. Bo to musi być pustynny biom. No i myślę, że akurat mi się uda wyłowić te krejty, co potrzebuję. Ten mieczyk jest fajny. Szkoda, że nie ma modyfikatora na nim. Ale... A co on tu robi? Panie kolego. Ty się nie możesz tylko... A, dobra. Bo jest ta burza śnieżna. Perkos. Dobra, co zrobiłem za zasłonki, żeby mnie w nocy nie bili. Także jesteśmy w miarę bezpieczni. Chcę złożyć... Tak. Mikstura Crate'a. Chcę złowić troszkę crate'ów, żeby wam otworzyć na odcinku i pokazać, jak dropi o właśnie takie crate'y, tylko potrzebujemy właśnie tą z oazy. No to myślę, że zaraz się złowi. Połowie te 4 minuty się widzimy. Dobra, to jest jakaś tragedia. Zużyłem wszystkie 4 potki, czyli 16 minut, jeszcze czekałem noc, więc cały dzień, cała noc łowienia. Nie wypadła mi żadna ta oazowa skrzynka z pustyni. Patrz tu, ile ważek. Szkoda, że siatki nie wziąłem. No ale popatrz, trochę się tego nałowiło. Ta, ostrygi są ciekawe. Możesz sobie otworzyć.
I wypadają z nich perły. Całkiem spoko. Te sobie rybki odłożę. No i co? Otwierałem skrzynię. Najpierw drewniane. Uuu. Ekstraktor. To jest spoko. Te w nożyce, takie rzeczy tego typu. No spoko. O, Obsidian Skin Potion. Nieźle. O, i to miałem wam pokazać. To też mi tam wypadło z tych. To jest taki węż. Po to. Już wiem, jak się będę do wysp dostawał. O. Całkiem fajne. Odkładamy węża i otwieramy żelazne. Trochę bejtów i złote. 6 złotych skrzynek mi wypadło, rozumiesz? A żadna oazowa. Nie wiem, co robiłem nie tak. Byłem na pustyni, na live łowiłem w tym samym miejscu. O matko, ile złota. Oj, herb w krysztale. Chyba jest 20% szans na... Oj. 20% szans na kryształa z tego. Trochę rzeczy pozbierane. Spoko. I tak, no co będziemy robić? Chciałem zrobić tą zbroję, ale na live może sobie zobaczyć, tam pół godziny łowiłem. Nie łowiłem tyle i trzeba. Teraz też kolejne pół godziny poświęciłem i się nie udało, ale widzisz to? Trzeba będzie coś z tym zrobić. No i patrz, już mam 220 HP, no to łowienie ryb jest całkiem dobrym sposobem na zdobywanie kryształów. Tylko wiesz, no palisz to jakiś filmik. Można łowić. Dobrze. Weźmiemy sobie to i weźmiemy sobie to. Zrobimy oczko casualowo, żeby stestować. No tak. Nie mam nowej zbrojki. Ale stestujemy miecz. Oczko zostawimy. Albo go rozdupcę. Gdzie on jest? Lewa strona. Truję ten miecz, ale coś na oka nie chcę zatruć. Dobra, przytruł. Bez potek. Szczerze nie wiem, czy bije więcej niż ten. O, już mam 200 HP, to mogę używać potek tych lepszych. A i te pieski. To są posągi tej Bastet jakiejś. To z mitologii tej egipska. Dają bonusowy ten. Bonusowy 5 armora. Za to, że stoisz blisko nich. Spoko sprawa.
No. Złota to już mam, ohoho. Maska oka Cthulhu. O proszę. Dobra, od razu lecimy ze slime'em. Nie ma co się zastanawiać. Oj! Ten slime to bije. Ty no, szczerze? Zaskoczył mnie. To jest trudniejsze niż oko. A teoretycznie to wiesz. To jest tak broken. Ile mamy? 4 sekundy do poty. Nie wierzę. Chyba najlepiej z nim jakoś przez tą. Nie dam rady. <laughs> Oficjalnie nie dam rady z glutem. No najłatwiej tak. Dobra, kajtujemy go. Aż nie wrócą potki. Dobra, tu się blokuje fajnie. Dobra, na platformach nie da się go robić, tak jest banalny. Szkoda, że nie mam tej zbroi. To by było... A, mój mini szarka mogę kupić. To już bym go pewnie pokonał. Dobra, jest pota. Co to jest? Ble, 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 chowaniec. Co ja mam z tą koleżko zrobić? To jest NPC? Zbuduję mu chatę. No i zobaczmy, czy on jest wśród... Jest! Proszę. Okej. Co dostaliśmy? Hak szlamowy. No to trzeba sprawdzić. Okej, slime hook ma 18,7 zasięgu, czyli jest gorszy niż mój topazowy. Pod względem zasięgu. No jest trochę szybszy, ale... I to. Tężarka. To jakieś tam chyba bloczki się z tego robi. Ale jest zaliczony bosik. Wydaje mi się, że już mam naprawdę sporo golda, bo też te ryby sprzedawałem wcześniej. No jedna platyna. I co, bierzemy mini szarka? Kupię to, kupię to. Zobaczmy.
No bracie. Dobra, gajdzie, pokaż mi, co się robi z tych części broni. Ta. Mega szarka. Okej. To nie jest DMG. SDMG to się robi chyba z... No, jakoś tam przed Mulnordem. A to na Mega Sharka będzie już mieć. Koszulka Ninja. Założę. Dobra, szkarłatna ruda wypadła z oka. Już mamy tego naprawdę sporo. Więc tak, jak mamy tyle szkarłatnej rudy, no to trzeba raczej w jakiś sposób zdobyć to coś, żeby zrobić zbrojkę ze szkarłatnego szajsu, nie? Więc tak. To kupimy dwa koła amunicji. Chociaż Mega Shark będzie git. Brain of Cthulhu. Na pewno idziemy potrzebować tak. Żelazną skórkę, teksturkę regeneracji, lepsze potki. Aurę światła sobie weźmę, żebyście lepiej widzieli na filmie. Tyle wystarczy. Bierzemy tylko bomby. I chyba jesteśmy calutcy gotowi. O, i wypadł mi kompas też na streamie. To fajna rzecz. Kolejna rzecz do komóreczki. A i te ryby z questów to ja będę robił tam jakoś na streamkach różnie, z Terrarii. Dobra, testujemy. No ma to ładowanie, ale... No bije, bije. Tylko robić platformę na niego? Chyba tak. I tak, tu puścimy linę, żeby łatwiej się nam budowało. <laughs> Nie. Dobra, może ja wrócę do was, jak zbuduję tę platformę. Dobra, zbudowane i tak, może jeszcze trochę oświetlę. Dobra, widać chyba ładnie. Pełno się tego respi. Dobra, trzeba odpalać. Bomby. Tak, tu już zlokalizowałem pierwsze jaje. Serce nawet. Ta, nie obędzie się bez tych. Bez lepkiej bomby. I ta, ja to niszczę, od razu się chłop respi, nie? Poczekaj, wezmę to z paska. To jest bardzo częsty błąd. Nietrafienie bomby. Nie, no, mieć na pasku bombę. Dobra, lecimy. Poczekaj. Nie. Jak się zażyła wszystkie... Dobra, B. Ale czemu mi zjadło... Dobra.
Dobra, jakoś to idzie. Nie jest to też ekspert, nie? Dobra, coś tam dropi. A to? Tego gówienka się trzeba pozbyć. Dobra, mini shark. Lecimy jakoś z nim. Chyba najłatwiej tak będzie, bez kitu. Dobra, teraz będzie druga faska. Chyba. Co gdzieś się z... Weź to oko... Dobra, jest. Ty on... Ale to daje taki fajny knockback. Bo ma problem z podejściem. Oj. No, idzie to idzie. Trochę się go bałem. Ale... A ten mini shark naprawdę tak go trzyma na dystans. To jest chyba najlepsza broń na niego. Nie wiem, czy to prawda. Czy sobie wymyśliłem. Questa zrobiłem. Dobra. Czy to jest wystarczająca ilość tych próbek tkanki? Szczerze to nie wiem. O! Co ty tu robisz? Maska, mózg, Cthulhu. No nie, mi to brzmi jak jeszcze jeden, nie? Oj! Rozrespił się. No i mamy drugą faskę. A nie, czy ja będę wam pokazywał całą walkę z tym ślimakiem. On ma serducho w środku. Proszę. Da radę go bez ruszania? Testujemy. Trzeba szybko go namierzyć. Po tepeku. <laughs> Widzisz to? <laughs> Dobra. Odkryta nowa taktyka na najlepsza. Kolejny ząb. Jeszcze rozdupcę. Tyle ile mogę oak, czyli jeszcze dwa. Czy tu było oko? Czy serducho? Tak. Dobra, serducho jest. Porozdupcałem parę tych. Pyk. No i tak, maska. Zbliżę to. Też pójdę w lepsze miejsce, żeby było widać.
No, ta lepsza. A to? Mięso? Nie, no co to jest? Daj spokój, człowieku. Sprzedam sobie od razu te wszystkie moje niezbyt bystre rozwalanie tych. Proszę bardzo. Całkiem drogie. Ten? No drogie. Trochę tego mamy. No i tu. Szkarłatny hełm. Szkarłatna zbroja. Szkarłatne nagolenniki. I kilof zguby. Kilof zguby. Jest troszkę lepszy. A może to sprzedam. Ubijak mięsa. Czy to jest młot? Tia. Zrobimy sobie. No i to by było tyle ze szkarłatnej zbroi. Zmieniamy. 32 armora zamiast 24. Nieźle. Znaczy tutaj też mam tego buffa od Busted. Premia za zestaw. O, zwiększa obrażenia, zwiększa... Taka fajna, regeneracyjno-uniwersalna zbroja. Fajny, fajny kawał syfu. Dobrze, idziemy sprzedać. Ale ładne tło. Tak, pan kilof, 30 zł. Mięcho sprzedajemy czy zatrzymamy? To jest rzadki item. Będziemy trzymać. Dobrze, a co ciekawe, tu też zwiedzałem to i nie znalazłem żadnego ulu. Ulu mulu. Z Queen Bee, ale znalazłem to. Wiesz co to? Przyda się na late. Ważne, że już znalezione. O, i zobaczmy, ile to robi Jemin Shark. Okej, tyle samo. Ale mam tu zmienione, zwiększone rzeczy. Co to jest? Meteor? <gasps> Meteor leci. Uwaga. Spadł meteoryt. Idealnie. No to idziemy w lewo. Kałamarnico. Co to, co to? Carny. Carny to już, dobra. Z tej strony nie ma meteora. Idziemy na drugą. Oby mi się nie wdupcył w moją łowiarnię. Tak, to będzie smutno. O, gobliński zwiadowca. Wydropił, ale nie wiem, ile ja tego będę potrzebował. Okej, gobliny się już zaczęły respić pewnie po tym brainie. A nie, to teraz się respią, bo mam 200 HP, a nie brain. Oki, oki. No i jest. Już leci morda. Ła, ła. Ech, czy wziąłem ze sobą bomby?
Okej. Bomby już nie rozdupcają. Okej, no trzeba kopać. Dobra, można powiedzieć, że wykopałem już chyba większość tego. Czy tu jeszcze wykopię te trzy. Dobra, no już potem nie będę się tam rozdrabniał. Zobaczmy. Ohoho, człowieku. Luz. A jeszcze podczas tej ekskapady 26 tych. Maksymalna mana oficjalnie osiągnięta. Będzie trzeba zrobić magazyn, ale to na streamku. Może to jakoś przebuduję też na streamku. Jutro streamek? Dziś w zasadzie. Ten odcinek widzicie? Pewnie tak. Jest armorek. Ale chcemy to standardowo. No nie. Niechcący. No i pan ten, nie? Chodź tu do mnie, gajdzie jeszcze. Zobaczymy, czy jesteś w stanie coś jeszcze z tego wymyślić. Okej. Kostur meteoru, no to później. To jest mocne, ale nie. Miecze świetne, fajne, ale nie. No i tak, patrz to. Używa many, nie? Fajna sprawa. Teraz za frytę mogę sobie używać. 21 obrażeń to bije. No, ty to nie jest takie złe. 24, 27. Trochę jestem bardziej tankowny, trochę bardziej do tego. Czy jak zmienię sobie tu... No tak, zmieniają się wszystkie. Szkoda, że się nie da ustalić, żeby akcesoria się nie zmieniały, tylko set. No nic, trzeba będzie zrobić tak. Czy jest jakaś szybkość? Ja. Da się szybko zmienić. Dobrze. Grabarz niestety idzie w odstawkę. Nie jest materiałem, także papa. Glut mi tylko chatę zajmuje. A i wiem, że muszę im zrobić domy w odpowiednich biomach, ale to jeszcze się tym nie interesowałem. Dokładnie jak to działa. No i co, dzięki za oglądanie, elo.